Cześć! Tu zdrowa strona życia. Nazywam się Anna Pacholak, jestem trenerem zdrowia i konsultantem żywieniowym. Wspólnie z AZS AWF stworzyliśmy Moja historia sukcesu, czyli dzienniczek treningowo-żywieniowy. Po co mi to? Oto to. Dobre pytanie. Po pierwsze, dzienniczek powstał z moich kilku ostatnich lat doświadczeń różnego rodzaju dzienniczków. Najpierw testowałam dzienniczki takie czyjeś. W końcu stwierdziłam, że brakuje mi tam pewnych bardzo istotnych elementów i proszę bardzo, dzienniczki moje. Wszystkie są kwartalnikami, więc możesz się zorientować, ile lat trwało stworzenie dobrego dzienniczka. Rzucam. Jakie wnioski? Otóż najpierw przetestowałam, jak wygląda krawędź, czyli szycie. Trochę to trwało, bo w momencie, kiedy to była zwykła książka klejona albo szyta, w momencie, kiedy otwierałam na dniu, kiedy chcę pisać, one mi się same mi się zamykały. Wiesz, jaki był tego efekt? W ogóle mi się nie chciało tego otwierać, nie chciało mi się pisać i nie chciało mi się sprawdzać. No i w efekcie dzienniczek leżał. W innym momencie miałam, też mi coś nie pasowało w szablonie, który był gotowy. W końcu stwierdziłam, że wszystko zmieniam, robię po swojemu i ostatecznie mój dzienniczek osobisty, a dzienniczek treningowo-żywieniowy też się od siebie różnią, dlatego że ja nie jestem sportowcem wyczynowym. W tym mi pomogli chłopaki z AZS-u, a tutaj mam sporo na temat właśnie rozwoju osobistego, o moich celach. Tutaj jest, opowiem Ci trochę, jak to jest ułożone graficznie. Dzienniczek zaczyna się hasłem motywacyjnym. I takie hasła są co tydzień. Co tydzień inne. Każdy dzień jest 6 dni, kończy się zakończeniem, czyli podsumowaniem tygodnia. Czyli najlepiej, jeśli zaczniesz sobie od poniedziałku. Ale co jest fajne, tu w ogóle nie ma dat. Więc możesz sobie, nie musisz zaczynać od 1 września.
Możesz sobie zacząć, kiedy chcesz. Twój miesiąc może się zaczynać w połowie października, może się zaczynać w połowie listopada, kiedy tylko chcesz. No, ważne, żeby raczej od poniedziałku. Piszesz sobie datę i tak dalej i spisujesz posiłki, godzina, co jadłeś. Tutaj są, tu nawet kaloryczność możesz wpisać, ale to o tym za chwilę. Woda, jaka, ile w ciągu dnia, przekąska treningowa, jaka, ile, suplementy, jakie brałeś i sen, godzinę. Tutaj mamy trening, dokładnie godzina, jednostka treningowa, co, gdzie, kiedy, czas, dystans, obciążenie i tu jest fajna rzecz, pogoda, temperatura, wiatr, opady inne, to wszystko jest istotne. Moja ocena treningu w skali od 1 do 10 i samopoczucie w skali od 1 do 10. I teraz, jeśli kupisz taki dzienniczek i od razu zaczniesz go wypisywać od A do Z, gramatura, trening i wszystko, to założę się, że po tygodniu siły Ci opadną i energia Ci opadnie i już Ci się nie będzie chciało nic. Więc proponuję, żeby nabrać dobrych nawyków. Zaczynasz od pisania. W pierwszym tygodniu piszesz, co robiłeś na treningu. O, akurat to jest podsumowanie. Piszesz sobie, co robiłeś na treningu, godzina, jednostka treningowa, jakie obciążenie lub zależy jaka dyscyplina sportu lub jaki dystans. I piszesz swoje wnioski, swoje uwagi, jak się czułeś, jak samopoczucie. Jeśli uda Ci się przez 6 dni, 6 dni to jest tak dużo? To nie jest dużo. Zacznij sobie dopisywać, ile wypiłeś wody. Kolejny tydzień. Zacznij spisywać swój sen. Ile godzin spałeś? Nie o której poszedłeś spać, nie o której położyłeś się do łóżka, tylko ile godzin spałeś. Bardzo fajnie pomagają te opaski treningowe, które mierzą sen. Jest to istotne, jest to fajne, pomocne, potrzebne. Analiza snu, zobaczysz, jakie będziesz mieć wnioski na koniec miesiąca, na koniec tygodnia. Zobaczysz, jak ilość snu wpłynęła na Twój trening. A teraz skąd możesz to wiedzieć? Nie masz pojęcia. Zarzynacie się na treningach, haratacie się, masakrujecie się, A bardzo często wystarczy sprawdzić sen, pomóc sobie trochę, a może zwiększę ilość snu, a może się okaże, że przed snem zjem coś lżejszego, otworzę okno i nagle opaska mi pokaże, że jakość snu mojego wzrosła i jak to się ma do treningów, jak to się ma do postępów. To są wszystko bardzo istotne rzeczy i w pewnym momencie, jak już na przykład przerobisz jeden dzienniczek, przerobisz kwartał, wtedy możesz zacząć zapisywać dokładnie, co zjadłeś. Jeśli jesteś wybitny, wybitnie zdyscyplinowany, to możesz to zacząć robić wcześniej. Ale powiem szczerze, u mnie minęło dobre pół roku, zanim zaczęłam wypisywać cały swój dzienniczek. Minęło pół roku. Pytanie, czy ty masz pół roku? Czy możesz zacząć szybciej wypełniać wszystko? Twoja sprawa. Ale powiem Ci jedno, jeśli nie będziesz zapisywać pewnych rzeczy, na papierze wszystko ładnie widać. Nasz mózg jest tak skonstruowany, że on sobie układa dokładnie to, co nam pasuje. Przecież ja dzisiaj się wyspałem, przecież ja dzisiaj dobrze spałem. W zasadzie, jeśli chodzi o sen, ja bym się nie przejmował. I co się nagle okazuje w momencie, kiedy zaczynasz zapisywać? Okazuje się, że było 5,5 godziny snu, w momencie, kiedy powinno być dobre 8. W przypadku 16-latków i młodszych powinno być tego snu jeszcze więcej. Okazuje się, że snu jest za mało. Popracuj sobie najpierw nad snem, nad jakością snu. Zapisuj to. Zapisuj, jaki trening, jakie jest Twoje samopoczucie. Jeśli napiszesz na koniec dnia, że Twoje samopoczucie podczas treningu było kiepskie, albo że rano źle się czułeś, to jesteś w stanie przekartować sobie dzień albo 2 dni do tyłu i już widzisz, co mogło, możesz mieć podejrzenia, co mogło być powodem, że Tobie nie poszło. Tak jak w pracy ludzie piszą raporty, tak częścią integralną każdego treningu, każdego sportowca jest zapisywanie. Nudna rzecz, bardzo nudna, ale niesamowicie potrzebna i niesamowicie pożyteczna. Także zachęcam Was szczerze do tego, żeby taki dzienniczek zakupić. Cena jego nie jest wyginająca, bo jedynie 27 zł. Jeśli będziecie chcieli zakupić 10 lub więcej naraz, będzie taniej, niewiele, ale jednak zawsze. I co kwartał zapraszam do tego, żeby zapisywać swoje rzeczy, swoje treningi i jedzenie. Na koniec notatki.
I teraz tak, możliwość zakupu, możesz zadzwonić bezpośrednio, umówimy się, albo na mojej stronie link jest poniżej filmu, w opisie będzie link do sklepu, do zakupu. Jeśli większa ilość, możemy się umówić na odbiór osobisty, jeśli jesteś z Poznania lub okolic. Co jeszcze? Koniecznie wciśnij dzwoneczek. Tutaj na dole gdzieś będzie dzwoneczek. Subskrybuj kanał, możesz dać łapkę w górę i zapraszam na Facebooka do polubienia zdrowej strony życia. Tam są fajne rzeczy. Co poniedziałek artykuł na temat zero cukru, co środę jakiś fajny przepis, a co piątek luźne jakieś moje przemyślenia na temat aktywności fizycznej. W najbliższym czasie będzie sporo na temat aktywności fizycznej seniorów. Tak to właśnie. A sportowców zapraszam. Jeśli macie pytania, jak wypełniać, bo tu jest sporo trudnych rzeczy, bo tam są też tabelki, gdzie można wpisywać swoją kaloryczność. Skąd to się bierze, jak to się bierze. Chętnie odpowiem. Możesz sobie zainstalować aplikację Fitatu na przykład, albo inne aplikacje żywieniowe, ale to już jest poziom wyższy. To już na pewno nie jest dla 12, 13, 14-latków, chociaż 16-17-latki fajnie jakby już liczyły swoją kaloryczność, ale wystarczy, że zapisujesz to, co zjadłeś łącznie z wagą, to ja jestem w stanie Ci pomóc, czy każdy inny dietetyk jest w stanie Ci pomóc i tą kaloryczność obliczyć. Mało tego, taki dzienniczek przyda Ci się do szybszej regeneracji lub powrotu do zdrowia. Wyobraź sobie, że piszesz codziennie, co jadłeś, jak spałeś i jak trenowałeś i trafia takie coś do lekarza, twojego prowadzącego, bo nagle dostałeś kontuzję, bo nagle pojawiły się kłopoty jelitowe. Tu jest wszystko jak na dłoni. Czasem pójdziesz do lekarza i lekarz cię zapyta, a co pan wczoraj jadł, a co pan jadł 2 dni temu? Kurczę, no nie pamiętasz. No zapewniam, że nie pamiętasz. Ot tak. A tu wszystko masz. Tu będziesz mieć nawet, co jadłeś we wtorek o 15 miesiąc temu. Fajne, nie? Temat na pewno fajny. Zachęcam do zakupu. A jeśli masz pytania, dzwoń, pisz, dzwoń, pisz na Messengerze albo numer telefonu też gdzieś poniżej będzie podany. Także zapraszam serdecznie i w zdrowiu do setki.